Kochani, znajduję się w miejscowości Smolniki nad rzeką Niemen. A rzeka Niemen jest między innymi granicą między Litwą a rosyjskim obwodem kaliningradzkim. E, no co, co, co tu dużo będę czarował? Po prostu wchodzę na Google Map i szukam jakichś fajnych miejscówek, takich, które, mm, z których po prostu będzie coś widać po drugiej stronie. Nie wiem, czy ta miejscówka taka jest. Jest tu jakaś informacja. Być może jest to... Mm, o proszę, jaka rzeźba. Tutaj domostwa. Gubię wątek. Nie wiem, co ja wam mówiłem. Co ja wam mówiłem. Okej. Dobra, będzie widać, bo ja mogę sobie iść tutaj na ten cypelek. To jest jeszcze, należy do Litwy, rzecz jasna. Tu mamy jakieś informacje. Oczywiście to, że jest to okamerowane i broń Boże nie przechodzić na Rosję. Eee, terytoria stebima, tak jest, eee, kameromis, czyli rozumiemy, że kameromis, wiemy o co chodzi. Czy jest po angielsku? No jest. Tutaj jest informacja po angielsku. Okej. Słuchajcie, nie przedłużając. No co, idziemy na ten cypelek, bo ja sobie od tej strony mogę wejść. A więc ruszajmy. Fajnie. Generalnie zamierzam zajechać w parę miejsc wzdłuż właśnie rzeki Niemen i wszystko to będzie umieszczone w jednym filmie. Nie ma sensu tego dzielić. Mm. No, dużo jest tych miejscówek. Nie wiem, czy dam radę na wszystkie wpaść, na które zaplanowałem, bo już jest godzina prawie czternasta. A mamy styczeń, więc no po prostu po prostu e, ciemno się robi szybko i, i, i nic nie nagram, nie? Mogłem się trochę zebrać szybciej, ale, ale nie dałem rady. Słuchajcie, tu coś o jakimś moście chyba pomiędzy. Kiergiel. Nie wiem, okej. Dobra. Ale widzę, widać po ruską wioskę widać, jak pięknie. Już się cieszę. O, tutaj sobie Litwini mieszkają, mają widok. Może z parteru nie, ale z pierwszego piętra widzą pierwszą wioskę, ros-, rosyjską wioskę. Tu mamy jakieś dziwne coś, ale całkiem fajne. Tu wchodzimy sobie na cypelek. O, tak to wygląda, kochani.
Generalnie muszę przyznać, że pogoda dopisuje, bo, bo nie pada. Trochę zawiewa, wiadomo, bo przy rzece. Natomiast fajna jest przejrzystość powietrza. O, widać ruską stronę. Pięknie. I tak o. Dobra, jak będę tam na końcu, to wrócę z, e, z kamerą. No, widoczek mamy ładny. Rzeka Niemen, moi drodzy. My na Litwie, a tam Rosyjka. Tu też do parę domostw prześwituje przez drzewa. Zaraz dam zbliżenie. Tam mamy punkt, ale to już nic nie zmienia. Widoczności lepszej nie będziemy mieli. No i miło. Fajniutko. Dobra. Tylko przelecę tu zbliżeniowo, ale teraz wyszło słońce, więc też nie wiem, czy będzie widać. I lecę do następnego miejsca. Dobra, damy zbliżenie. Niestety akurat słońce wyszło. Ale może coś tam prześwici. Jakieś domostwo może będzie widać, ale chyba nie. No niestety. Tam nie. No teraz to... Kurde, teraz to ja nic nie widzę przez to słońce. Nie miało kiedy wyjść. Dobra. A to, kochani, jakaś rosyjska wiocha, która w ogóle nazywa się Pograniczny. Okej. Dobra. Natomiast jest jedna rzecz, której nie rozumiem, słuchajcie. Niestety nie mam lornetki. Czy to są słupki graniczne? Widzicie? Tam jest jakby jakaś brama i wydaje mi się, że biały słupek, czyli to byłby litewski, no i obok taki ciemnawy, może być właśnie czerwony, czerwono-zielony chyba, tak? Są ruskie. I może to jest tam jakieś nieczynne przejście graniczne, ale nie rozumiem, bo to jest na, na Google Map to już jest typowo po stronie Kaliningradu, Kaliningradu, przepraszam. E, więc nie wiem, no nie jestem pewny, no niestety bez lornetki, no nie mam pewności, ale trochę tak to wygląda, kurde. Ciekawa sprawa, może jakieś byłe przejście. Na Google Map nic y, takiego nie widzę.
Oczywiście, moi drodzy, że to są słupki graniczne. Teraz właśnie skumałem. Kurde, znowu te słońce. Jak to idzie? No przecież to jest płot. Ruski płot. Nie wiem, czy widzicie. On tak idzie tu, kurde. I mamy słupki graniczne. I dokładnie, wszystko się zgadza. Tutaj ten kawałek to jest jeszcze Litwa. Tutaj na wprost jest płot i są te dwa słupki graniczne. I od płota dotąd i te pograniczne, ta miejscowość jest centralnie, centralnie przy granicy. Tak, tak, wszystko teraz skumałem. Jak jeszcze raz porozglądałem się na Google Map i popatrzyłem co i jak, faktycznie to się zgadza, no, stąd widzę. A nie byłem pewny, mówię, czy to słupki, czy nie słupki. Tak, ale no jest płot i pomiędzy są, tak, to są słupki bankowo. Więc tutaj ta część to jest jeszcze Litwa. Do mniej więcej do, do gdzieś tu, nie? No, okej, fajno. Dobra. Lecę dalej na następne miejsce. Ostatni strzał na litewskie Smolniki. Wracam się do auta, śmigam dalej. I cały czas wzdłuż rzeki Niemen, wzdłuż Rasyjki będziemy sobie szukać fajnych miejscówek. Dobra, śmigam dalej. Generalnie jeżdżę niezłymi zadupiami, powiem wam szczerze. A, ale, ale może pojadę w punkt, z którego będzie widać e, inną rosyjską wioseczkę. O, takie zadupie. Wyskoczyłem na chwilę z auta. Zobaczcie, tutaj nie mam pojęcia, co to jest. Tam jakieś konie, czy to jest stadnina tylko i wyłącznie, a może w ogóle jakiś dom weselny, czy coś takiego. W każdym razie jest to centralnie nad samą rzeką. O, tam ktoś na koniu za-, zasuwa. A, no dobra, my śmigamy dalej. O, ślisko. Patrzcie, tu domostwa przy samej Rosji. Okej. Powoli. No jedź, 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 jedź. Dobra. Opa. Heh. Ale old school.
Jak to się mieszka z widokiem na Rosję? Normalnie, nie? <laughs> Okej. No spoko. Okolica jest super generalnie, bardzo mi się tu podoba. Dzicz. Dobra, jedziemy w kierunku rzeki. Mam jakieś dwa kilometry do punktu, który sobie wypatrzyłem. Nie, do tego punktu, który sobie wyznaczyłem, nie da rady tym moim pierdziutem, to ja nie, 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 nie będę jeździł po takich drogach. Utnę gdzieś i co? Nie, nie, nie. Więc trochę się przejdziemy, aczkolwiek... No dobra, chyba coś tam widzę. No widzę jakiś tam dach. Ale to tyle. No nie, nie, nie. Tutaj to moim nie będę jeździł. Blisko ta Rosja. Ale no... Jakby nic, nic specjalnego nie widzę. No, oprócz ruskiego słupka granicznego to nic mi się wypatrzeć nie udało. Nie wiem, czy będzie widać. Na wprost. Trochę się zlewa z otoczeniem. Eee, litewskiego natomiast tutaj nie ma nigdzie. No i udało się wypatrzeć dach. Miejscowość nazywa się, oczywiście źle wymówię, Zelonodilia. Jakoś tak. Tutaj dach jednego domostwa widzę. No i dobra. Dobra, wracam do auta i śmigam dalej. Czas ucieka. Ciemno za dwie trzy godziny, więc trzeba się sprężać. Natomiast jest szansa, że będą po drodze jakieś tarasy widokowe, więc być może będzie można z góry zobaczyć nieco więcej, ale to dopiero wyjdzie w praniu. A powiem wam, że trochę mam cykora, bo nie to, że ten śnieg jest jakiś głęboki, ale nie widzę dziur. Ślisko jest. Nie chciałbym tutaj nigdzie wjechać do rowu.
Ani, ani się zakopać na przykład. Eee, ale no nic, jedziemy. Do następnej miejscówki mam raptem osiem kilometrów, ale G P S mi pokazuje osiemnaście minut aż, bo prawdopodobnie cały czas będę jechał taką drogą, więc e, dobra, odpalę kamerkę, jak będę na miejscu. No dobra. Jechałem znowu przez pola. Tam, kochani, widać, to są domki. E, to jest wioseczka Wierzwile. Litewska wioseczka. Jak wysiadłem z samochodu, to kurde, zacząłem słyszeć, jak psy za- zaczęły szczekać i mówię, ładnie, może właściciel pola idzie z jakimiś psami czy co? I dopiero po chwili skumałem, że to ruskie psy tak nadają. Tutaj w ogóle bardzo, bardzo dobrze widać e, ruską stronę i domostwa. O, telefon mi spadł, czekajcie, moi drodzy. Natomiast e, rosyjska wioseczka nazywa się Nemanskoe. Ale kurde, blisko też mieszkają. Myślałem, że od ruskiej strony nie ma aż tak blisko podejścia do, czy do rzeki, czy do granicy. Wiecie, zawsze, przynajmniej od polskiej strony, nie? Tam zawsze jakieś lasy to oddzielają, jakby ruskie nie mają dostępu, nie mają dojścia do granicy. Zresztą, co też ma miejsce na granicy w Piaskach, nie? My od polskiej strony możemy se tam blisko podejść. O, zobaczcie, chałupy. Może kurde stanę gdzieś, może znajdę lepszą widoczność. Zaraz wracam. Dobra, wioseczka Nemanskoe, która leży przy samym brzegu rzeki Niemen. No i kochani, teraz się trochę zastanawiam, co świadczy o tym, że z jednej strony czasami Rosja oddzielona jest tak, że kompletnie nie ma dojścia do granicy, jak chociażby Piaski, nie? My możemy podejść pod granicę, a ruskie już nie, to już jest chyba teren wojskowy z tego co wiem. Eee, a tutaj jest przypadek, kiedy to e, ruska wioska jest bliżej rzeki niż wioska litewska. A tu w ogóle jest jeszcze krzyż, moi drodzy. Nie wiem, jak to się dzieje, że tutaj takie rzeczy są. Przecież tutaj nic nie ma, jest zwykłe pole. O, tam widać, widzicie? Litewskie domostwa.
O, no krzyż. Okej. Czemu nie? To po prostu tam jakiś punkt widokowy, a może to jest właśnie... Może to jest dla wartowników, widzicie? Przecież to jest u kacapów. A, podejrzane. Może tam jest jakiś punkt wartowny. Jak coś, to będzie strzelał, jak Rusek będzie płynął na Litwę. Nie ma. Okej. No ale no fajnie, kurde. No bardzo dobrze widać tą wioskę. Naprawdę. Dobra. Dobra, drodzy. Moi drodzy, lecę dalej. No i jesteśmy, moi kochani, trzydzieści pięć kilometrów od ostatniego miejsca. Tam zostawiłem auto. Słuchajcie, droga jest zalana. Jestem jakby w parku takim narodowym, po, oczywiście po litewskiej stronie. I ni cholery nie przejadę tam, a szkoda, bo tam były punkty widokowe. Natomiast tam widzimy rosyjskie miasto Ragneta. I to już jest nie wiocha, a miasto, miasteczko, no, ale pewnie jak na obwód kaliningradzki nie takie małe, bo ma tam dziesięć tysięcy mieszkańców z hakiem. Ale niestety wracam się, wracam się, bo nic tu więcej nie zdziałam. Nie, nie przejadę, zobaczcie, tutaj zalało. No nic. Tyle co Ragnety widzimy. Komin, chata jakaś. No nie, byłoby widać dobrze, no ale bliżej nie damy rady. Jadę dalej. Jeśli się nie ściemni, to mam plan zajechać do Sowiecka. Wjeżdżam na litewskie miasto. Jak to się nazywało? Paniemuń? Jakoś tak dziwnie. Ja nie pamiętam, ja nie mogę skojarzyć tych nazw. No dobra. Po litewsku Panemune. I Panemune graniczy z rosyjskim miastem Sowieck. Zresztą sama nazwa już jest bardzo sowiecka, czyli rosyjska. I znajduje się tu również przejście graniczne. Most jest na rzece Niemen. Więc postaram się zaparkować gdzieś obok mostu i jakoś tam podejść, coś zobaczyć, zobaczymy. O, przejście jest tu. Ła, czyli te trzy wieżowce tam w oddali to już jest Rosja. Dobra. No dobra. Miasteczko Paniemuń. Tutaj normalnie mały blok mieszkalny. A tutaj mamy nasze przejście graniczne na stronę ruską. Oczywiście ruchu prawie żadnego nie ma, bo jest COVID i Rosja jest zamknięta. Widzę wieżowce po stronie ruskiej. Eee, myślę, że sobie pójdziemy jakoś od tej strony, tutaj parkiem.
A swoją drogą ja Sowieck chciałbym odwiedzić, bo całkiem ładnie się prezentował. Z tego co pamiętam, tam był zamek. Zresztą w ogóle jest parę jakichś takich zamków po Prusach, nie? Pozostałych. Byłem raz w Kaliningradzie, ale no tylko trzy dni byliśmy, więc za dużo nie zwiedziłem. No i generalnie zwiedziliśmy tylko Mierzeję Kurońską, no i stolicę, czyli Kaliningrad. No dobra, ale idziemy, idziemy podpatrzeć ruskich. A w ogóle ostro, że se można tak podejść pod przejście graniczne. Niespotykane chyba, co? No zobaczcie, tu jest przejście. Tutaj plac zabaw, siłownia, okej. Zobaczcie, tutaj jest buda, gdzie robią odprawy. Wow, jaki czadowy most. To my już jesteśmy za... My już jesteśmy za. Eee, za tymi budami. No ale z racji, że tutaj jest taki teren, czyli jest możliwość, ale jaki most wypasiony, czyli można se tu normalnie pochodzić. Super, ale fajnie. Jest ruska flaga. Zaraz tam podejdę, stąd nie widać. Ładny widoczek. Dobrze widać, kurczę. Fajnie. Dobra, z telefonu nakręcę z przybliżeniem. No zobaczcie. Jakiś tir akurat wjechał. Most dobry, solidny. Trzy wieżowce ruskie. Tutaj to w ogóle dobrze widać tą Rosję. Od strony polskiej nie wiem, czy jest taka możliwość. No byłem przy w Ostre Bardo i Szczurkowo, ale no co tam, las i pole widać. Można podejść pod płot, ale, no ale nic nie widać, nie? Ale podoba mi się ten most, to nie? Kozacko to wygląda. Fajnie. Sowieck. Ale dobra, nagrajmy ruską flagę. Jak ja muszę tu iść? Fajnie, że taki park zrobili, że sobie można oglądać te przejście. Nie, z Polakami tak nie zrobią. My to chyba zawsze złe stosunki mieliśmy z Rosją. Zresztą kto ma dobre? <laughs> Ci, którzy chcą być częścią Rosji, to spoko. No, tak, to ty możesz być, kamrat. No jak nie, to paszą won.
Patrzcie, tutaj w ogóle sobie ktoś mieszka. Straż Graniczna, Straż Graniczna litewska. No ale co oni mi mogą? I ktoś sobie ma widok na Sowieck i na taki most. No fajnie to wygląda, nie powiem. No, Straż Graniczna. A tam jest, a tam jest jeszcze stary most pociągowy, ale może on jest aktywny, w sumie nie jestem pewny. Idziemy tam. Tam, tam, tam na wprost widzę. Wy pewnie stąd nie widzicie. No naprawdę, dziwne to jest dla mnie. Unia Europejska, Unia Putinowska. No dobrze widać to miasto, dużo. A tutaj w ogóle też jakaś chata. I w ogóle ma widok, no. O, jest ruska flaga. Jest, jest, powiewa. Mała nie jest. Aha. Tam mamy nasz most yy, pociągowy. Ale wiecie co? Podjadę sobie tam autem chyba. Wrócę się po samochód, no. Dobra, ale zanim pojadę, podjadę e, samochodem na, na ten most dla pociągów, to poszedłem jeszcze na drugą stronę przejścia granicznego. E, tutaj mamy chaty litewskie. Tutaj też coś będzie widać. Eee, oczywiście jest informacja, że to jest granica. Ale kurde czosnek, nie? Ktoś sobie mieszka i ma widok na Rosję. Dziwne. <laughs> No dziwne, no. <laughs> Fajne. Eee, ściemnia się powoli, więc muszę trochę streszczać się. Nie zdążę już zajechać w ostatnie miejsce, ale dobra, i tak dość dużo jak na, jak na jeden dzień. Stanę sobie obok informacji, proszę nie przekraczać. Ech. Opa. Uff, dobra. Tego nie zamierzam mijać, bo mnie zaraz zgarną. O, tak. Informacja. Uff. No, też widać dobrze stąd.
No, prawie jesteśmy przy naszym moście. Eee, tu zobaczcie, jak ktoś blisko mieszka. No centralnie przy rzece. I ma widok na jakieś brzydkie budynki po rosyjskiej stronie. Jakaś fabryka, czy cholera wie co to. Dobra, jedziemy. Ale pięknie udało mi się wjechać. Tutaj taką drogą, tutaj kogoś gospodarstwo, nawet, nawet w sumie przez jego gospodarstwo przejechałem. Ale patrzcie, tadan, jak bliziutko mostu jestem. Tutaj sobie stanąłem. I tu nawet mam schody. I no i obadamy co jak. Natomiast nie wiem, czy jest to czynny przejazd, czy nieczynny, tego nie wiem. Ślady po butach widzę, więc ludzie tędy chodzą. Okej. Nie no, raczej czynny. Ale wygląda fajno. Kozak. Kozaczek. Tu mam schody w dół. Dokąd ja mogę podejść? Na most pewnie wejść już nie mogę. Znaczy w ogóle chyba nie można wchodzić na pociągowy most. Ale... No ale co? Ech, okej. Połączenie kolejowe Rosja, Litwa. Kochani. Tutaj schody w dół. Tu jest droga. Aha. Tu jest droga, tam widzę tabliczkę, żeby już na pole wchodzić nie możemy. No i okej. Dobra. To już widzieliśmy tą stronę. Tutaj nasz most. No i tutaj za mostem jeszcze ciut, ciut jest. Okej. Tabliczka informacyjna, nie przekraczać tutaj, widzicie? Trochę się stopiła z tłem, bo jest żółta. Most fajny, majestatyczny. Nie tak jak tamten dla samochodów, ale też fajny. Tak to wygląda.